Rozpoczynamy Golgotę Młodych dwa tysiące trzynaście. Wieczorem ogłaszamy w Serpelicach nad Bugiem stan wojny. Na polu pojawia się coraz więcej osób. Przywożą ze sobą ogromne namioty i szerokie uśmiechy. Sprawdźmy, co u nich słychać. Skąd przyjechałyście?
Biała Podlaska.
A właściwie po co tu przyjechałyście tak naprawdę?
Mm, żeby wygrać wojnę o swoją duszę.
Bardzo dobrze. Cześć. Ile mamy w tej chwili osób, słuchajcie?
W tej chwili dwieście sześćdziesiąt dziewięć.
I ca- cały czas dołączają?
Tak.
Dzięki. Golgota Młodych to jest wiele ciekawych miejsc. Znajdujemy się w tej chwili w tym miejscu. Przejdziemy przez wioskę misyjną po to, aby sprawdzić, jak idzie uczestnikom rozbijanie się na polu namiotowym. Cześć chłopaki, skąd przyjechaliście?
Z Bydgoszczy.
Jesteście gotowi na prawdziwy stan wojny?
Oczywiście.
Oczywiście. A więc czym dla was będzie ten stan wojny?
Walką.
Żeby poczuć klimat, każdy musi przyjechać tutaj sam i zobaczyć, co się tu będzie działo. Od jutra, właściwie od dzisiejszego wieczora, masa przepięknych nabożeństw, konferencje, uwielbienia, adoracje, praca w grupach i jedna wielka wspólnota.